Radosław Sikorski konsultował swoje przemówienia z byłym ambasadorem Wielkiej Brytanii w Polsce i jeszcze za to płacił. Taką rewelacją podzielił się tygodnik Wprost. Jest to jednak rewelacja grubymi nićmi szyta. Wykazał to towarzysz Wroński z Gazety Wyborczej, który zachował rewolucyjną czujność, nie pozostał głuchy na jątrzenie dziennikarzy Wprost i prosto po partyjnemu wytłumaczył masom robotniczym, że za dobre przemówienia warto płacić. Kropkę nad i postawił sam minister Sikorski, który w wywiadzie dla Rzeczpospolitej powiedział, że to były jedne z lepiej wydanych pieniędzy w budżecie MSZ. Tak, przecież zawsze ministerstwo mogło dać więcej na wsparcie dla Polonii lub co gorsza, na Polaków z Kresów Wschodnich. Na szczęście stało się inaczej. By żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim.